Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w odcinku kolejnym z serii Droga ku Lepszemu. W dzisiejszym odcinku mówimy jakże ważny temat, czyli temat dopaminy, często powielany przez wielu twórców, ale również przeze mnie zostanie omówiony, bo to jest taki podstawowy temat, który trzeba po prostu powtarzać, bo to jest bardzo ważne, żeby każdy człowiek go zrozumiał. Także przechodzimy do dalszej części odcinka. No jak widzicie, tu macie cały schemat. Ja zacznę od samego początku, czyli dopamina. Dobrze, zaczynając, odpowiedzmy sobie na pytanie, skąd się ona bierze. No i jest to właśnie neuroprzekaźnik, który się wydziela podczas czynności dających nam satysfakcję. Czyli na przykład graliśmy, nie wiem, w piłkę nożną, strzeliliśmy gola, to uwalnia się dopamina. Spędziliśmy miło czas z ludźmi, uwalnia się dopamina. Czy nawet w przypadku złych rzeczy, zapaliliśmy papierosa, uwalnia się też dopamina. No i możecie się zastanowić, czy jest dobra, czy zła, nie? Bo mówię o dobrych, złych przypadkach. No i tu jest ciekawa sytuacja, bo tak naprawdę to jest zależne od nas, bo oczywiście wykorzystujemy to w złych celach jakby, znaczy gdy robimy złe rzeczy się wydziela i nas motywuje dalej do robienia tego, ale również wydziela się podczas dobrych rzeczy w celu motywowania nas. Czyli na przykład niech będzie, jeśli zapalisz właśnie, to masz ochotę dalej palić, ale na przykład jeśli podniesiesz jakiś ciężar, załóżmy 70 kg na siłowni, a wcześniej nie podniosłeś, to będziesz szczęśliwszy, będziesz chciał jeszcze znowu dalej ćwiczyć, żeby jeszcze więcej podnosić, czy na przykład zagadasz do ładnej dziewczyny, do której się zawsze wstydziłeś, będziesz miał dopaminę ci uwolni i będziesz, powiedziałbym, bardziej otwarty, już nie będziesz aż tak się bał, będziesz szczęśliwy, nie? I teraz po co to, nie? Właśnie w celu zachęcenia do zrobienia rzeczy, które są swego rodzaju ważne. Biologia to stworzyła tak, żebyśmy po prostu robili rzeczy, które są ważne do przetrwania gatunku ludzkiego, ogólnie do funkcjonowania dobrze człowieka. No i po prostu na przykład w przypadku seksu, tak już nie mówiąc ogródkami, wydziela się dopamina, żeby właśnie to zostało tak stworzone, żeby nas zachęcić do rozmnażania się. No i właśnie czemu robimy te złe rzeczy, nie? Właśnie są powiązane z tymi czynnościami niezbędnymi nam. Czyli na przykład niestety pornografia jest przez wielu oglądana, bo na przykład jest powiązana z przyjemnością z seksu. Podobne bodźce są. Niestety to nas bardziej uzależnia, bo to po prostu jest tania dopamina, prosta, którą nie musimy się tak starać, bo niestety jesteśmy też konformistycznymi, jakby to tak powiedzieć, istotami, nie wiem, czy dobre stwierdzenie użyłem, ale zresztą wolimy komfortowe, łatwiejsze, gdy jest łatwiej, czyli na przykład jeśli mamy dostęp, żeby zrobić coś w łatwiejszy sposób, to po prostu to robimy i to jest naturalne, nie? Ale niestety w takim przypadku to źle działa. No i lecimy dalej z kolejną częścią, czyli czy da się to przeprogramować na naszą korzyść, nie? Bo mówię o tym, jakie to jest złe, co z tego mamy i w ogóle, ale czy da się w ogóle to przeprogramować? No i otóż tak, da się. Wystarczy, że zaczniemy po prostu się cieszyć rzeczami, które dają nam takiej satysfakcji, ale po prostu nastawimy się na nie, będziemy mieli za to dużo różnych innych pozytywów, w sensie takich, powiedziałbym, logicznych, jak będziesz czytać, będziesz miał większą wiedzę. Ogólnie powiedziałbym, twój mózg po prostu bardziej się będzie rozwijać. No i na przykład, nie, jak to wcześniej ująłem, nasz mózg woli tanią, łatwą dopaminę, dlatego często nie lubimy robić tych trudniejszych rzeczy i wolimy robić te łatwiejsze, które dają nam satysfakcję, ale nie dają nam rezultatów, co większość ludzi irytuje, w tym mnie irytowało, póki tego nie zmieniłem. No i przechodząc dalej, jak sprawić, żeby czerpać radość z tych trudnych rzeczy? No i właśnie to powiem Wam na podstawie wiedzy z książki Atomowe Nawyki. Polecam Wam ją bardzo serdecznie przeczytać. Ja tu mówię pokrótce, mogę nagrać z tego rozszerzenie. Prawdopodobnie nagram w przyszłości rozszerzenie do dopaminy, bo to jest bardzo ciekawy temat. Ja tu nagram w formie krótszego odcinka teraz, ale będę to miał zamiar rozszerzyć w przyszłości. I tu Wam opowiem pokrótce, jak to wygląda. Tu są odnośnie rzeczy, odnośnie jak prowadzić nawyk taki pozytywny, negatywny też może być ogólnie, to możemy jak chcemy korzystać, ale no wiadomo, każdy raczej chce wprowadzić pozytywny nawyk, który da nam jakieś rezultaty, sprawi, że nasze życie będzie lepsze, będzie barwniejsze, będzie smaczniejsze. No i tutaj mamy jak pozbyć się tego negatywnego nawyku, jak na przykład palenie, uznajmy. Dobra, to więc zacznijmy. No i o co chodzi z tym, żebyśmy sprawili, żeby to było bardziej oczywiste? No i chodzi tu o to, żebyśmy po prostu stali się tego bardziej świadomi, czyli na przykład napisali na kres tego plusy, które będziemy z tego mieli, na przykład zaczniesz biegać i będziesz lepiej wyglądał, lepszą miał kondycję, będziesz miał lepszą wydolność. Także teraz tu chodzi o uświadomienie sobie w głowie, o co tu chodzi. I też jeszcze zwrócę Wam uwagę, że omawiam to pokrótce, bo te materiały, jak w książce sam on napisał, James Clear, Rozpisał bardziej, jest tam wiele innych opcji, ja to wam omówiam pokrótce, żebyście mniej więcej wiedzieli, o co w tym chodzi. Dodałbym jeszcze do drugiego podpunktu, żeby po prostu zaplanować sobie zrobienie danej czynności, żeby po prostu rzeczywiście ją zrobić, żeby to było oczywiste, że musisz to zrobić. Bo jeśli sobie o tym myślimy, to często myślimy, ale tego nie robimy. A zdecydowanie bardziej to ułatwia nam takie planowanie, że po prostu rzeczywiście weźmiemy się prawdopodobnie do tego, jeśli ustawimy budzik, a jeśli nawet się nie weźmiemy, możemy jeszcze ogarnąć jakąś rzecz, która jeszcze bardziej to ułatwi, czyli na przykład osobę ogarnąć, która nas bardziej do tego zmusi, czy na przykład jak jedziesz na siłownię, to wynająć sobie taksówkę, która ci podwiezie, bo nie zrobisz raczej tak, że wydasz pieniądze, a już nie pójdziesz na tą taksówkę, bo to cię zaboli po kieszonkach i to cię trochę zdemotywuje do tego. Podpunkt drugi ci spraw, żeby to było atrakcyjne. No i w zasadzie tu chodzi o to, żeby po prostu przekonać właśnie twój mózg, co będziesz miał po prostu z tego, to w zasadzie jest do podpunktu pierwszego, to co mówię w podpunkcie, to co mówię w podpunkcie pierwszym, pewnie nawet to lekko podmienić, bo to co powiedziałem w podpunkcie pierwszym, powinno być do drugiego, ale mniej więcej to jest podobna rzecz, ale tu chodzi o to właśnie, żeby było to atrakcyjne dla twojego mózgu, żeby twój mózg był do tego przekonany, czyli na przykład jeśli obejrzysz jakiegoś gościa, który coś osiągnął w życiu, albo usłyszysz o takim gościu, będziesz wiedział, że na przykład on też to prawdopodobnie robił, albo robił podobne rzeczy, to z pewnością to cię trochę przekona, żeby też wdrożyć do twojego życia podobną rzecz. Po prostu musimy przekonać nasz mózg, że to jest atrakcyjne. Na przykład właśnie jak widzimy sylwetki osób na Instagramie, to na przykład nas przekonuje, że kurde, warto jednak chodzić na siłownię. No i trzeci, spraw, by to było łatwe, czyli po prostu mamy w możliwy sposób to ułatwić. Czyli na przykład jeśli chcesz pójść po pracy, po szkole na siłownię, to przygotuj w nocy zawczasu ubranie, plecak i w ogóle wszystko, żebyś mógł od razu po pracy w szkole pójść na siłownię. Możesz właśnie kolegę ogarnąć, który po prostu, z którym będziesz chodził i to też będzie dla ciebie. Jeszcze jedno słowo do podpunktu trzeciego, czyli po prostu, jak mamy powiedzieć, żeby to było łatwe, po prostu zróbmy to w małych przedziałach, czyli na przykład jeśli chcesz zacząć chodzić na koszykówkę, ćwiczyć, łatwiejsze, bo po prostu z kimś łatwiej się nam robi, nie? Czyli na przykład na początku ćwiczyć 10 minut, potem wydłużyć sobie ten czas, bo na początku wiadomo, ciężej nam będzie to zrobić, jeśli mamy to zrobić dłuższy okres czasu. No i czwarty spraw, by to było satysfakcjonujące, czyli po prostu przekonać nasz mózg, że po prostu warto to robić, bo mamy z tego potem satysfakcję.
No i oczywiście najprościej będzie, że długoterminowo tak będzie, po prostu zobaczymy, będziesz chodzić na siłownię, to długoterminowo zobaczysz siebie w lustrze w postaci lepszej sylwetki, ale niestety potrzebujemy też pomocy na krótkoterminowo, czyli na przykład po treningu, uznaję po siłowni, lecę siłownią, ale niech tak będzie, możecie do innych rzeczy to zastosować także, tylko kreatywność nas blokuje. Przykładowo po siłowni możesz pójść do sklepu i kupić sobie na przykład twój ulubiony sok, czy zjeść na przykład twojego ulubionego kebaba. Oczywiście nie zachęcam do jedzenia fast foodów, ale kebab to jest taki, powiedziałbym, w miarę zdrowy, to na przykład by mógł być. Czy na przykład możecie taką zrobić rzecz, na przykład z kolegą, że jak pójdziecie na trening, to będziecie sobie gratulować albo po prostu motywować się, że po prostu super, że poszliście i w ogóle i to też było wam się skojarzy, że jesteście wspierani i będziecie mieli dalej chęć, żeby to robić. No i przechodzimy do rzeczy, jak wyrzucić nawyk, którego nie chcemy. Czyli zaczynamy od punktu pierwszego, czyli od początkowego. Spraw, by to było niewidoczne. Czyli po prostu jak masz na przykład telefon i chcesz tylko korzystać z telefonu, to schowaj go na drugi koniec do domu, najprostsza rzecz. Czy ogólnie takie właśnie związane rzeczy, żeby sprawić, żeby to było jak najmniej widoczne. Załóżmy o reklamy z grami, to po prostu właśnie na YouTubie na przykład blokujesz tą reklamę, żeby ci się nie wyświetlała, żeby cię nie zachęcała do grania, czy właśnie takie inne tego podobne rzeczy. Po prostu sprawmy, żeby to było dla nas niewidoczne i nas nie zachęcało. I drugie to sprawdź, żeby to właśnie było nieatrakcyjne, czyli na najprostszy sposób wypisz sobie minusowe tego rzeczy, minusowe jakby, nie minusowe jakby, to co ci to zabiera, jakie masz z tego wady, ogólnie wypisz tego wady po prostu i to ci uzmysłowi, że jak będziesz na to regularnie patrzał, raz nie wystarczy często, jak będziesz sobie regularnie o tym myślał, to na pewno będziesz się tym demotywował, że nie warto w ogóle tego robić, po prostu będziesz ilekroć widział tą listę tych 5, 10 rzeczy, to stwierdzisz, że naprawdę nie warto, że twój mózg naprawdę sobie to uzmysłowi, że po co ja to robię, to mi jest niepotrzebne. No i oczywiście spraw, żeby to było trudne. No i właśnie w przypadku tego, żeby sprawić, żeby to było trudne, po prostu twórzmy sobie zobowiązania do samych siebie, czyli na przykład, że nie będę tego robił, na przykład jeśli biegam, nie będę palić, bo to niszczy moje wyniki, to też będziecie motywować, żeby po prostu tego nie robić. No i po prostu też trochę podobne rzeczy do rzeczy z pierwszego podpunktu, czyli po prostu mamy właśnie to sprawić, żeby też to było trochę mniej widoczne.
No i po prostu, żebyś miał zwiększyć ogólnie te opory, po prostu, które będą nam utrudniać właśnie zrobienie tej rzeczy, czyli na przykład może to być właśnie środowisko, które sprawi, że po prostu nie będziesz chciał tego robić, bo nikt tam nie robi na przykład i każdy wie tam, że po prostu to ich zabijało, bo na przykład to też kiedyś robili i tego nie warto ci robić, na przykład niech będzie palenie, albo nie wiem, niech będzie narkotyki dla odmiany, coś mocniejszego. Mogę to też użyć w sumie do sprawy, by to było łatwe, tak samo dołączyć do jakiejś społeczności, która właśnie będzie Cię motywować, bo to też warto to uwzględnić jako dodatek do tamtego. Jeśli mamy sprawić, żeby to było dla nas zniechęcające, jedną z takich fajnych, prostych rzeczy jest to, że po prostu jeśli wykonujesz daną czynność, to na przykład umów się z kolegą, że płacisz za jedno takie zrobienie mu 5 zł. I jednak jak będziesz mu tak miał ciągle dawać pieniądze, to będzie boleć i będzie dużą motywacją, żeby przestać to robić, nie? Bo pieniądze wyrywają z konta, a ty dalej to robisz i tak kiedyś by się przydało przestać, nie? To jest taka fajna motywacja, żeby przestać to robić. I także związane z drugą osobą, czyli na przykład powiedz po prostu jakiejś osobie, żeby zwracała ci uwagę, jeśli to robisz, po prostu żeby cię to zniechęciło, bo druga osoba będzie ci zwracać uwagę i to będzie cię też męczyć trochę, że nie powinieneś tego robić. Po prostu będzie cię ta druga osoba męczyć, to cię bardziej może zdemotywuje do robienia tego. Możesz też po prostu jakieś utrudnienia dodać, jeśli to będziesz robić. Czyli jeśli to zrobisz, jeśli byś to zrobił, to byś miał na przykład, powiedziałbym, jakieś utrudnienia, które by też zmotywowały cię, żeby tego nie robić. I na przykład, jeśli to zrobisz, to przykładowo tego, to wtedy nie zjesz na przykład kolacji i to cię też trochę po prostu zmieni myślenie twojego mózgu, żeby jednak może przestać to robić. Nie musisz na przykład przestawać jeść kolacji, możesz zrobić te lżejsze rzeczy albo inne rzeczy, ale jeśli z pewnością to będzie dosyć mocne dla twojej psychiki, to mózg bardziej się przekona, żeby przestać to po prostu robić. No i dobrze, to by było wszystko z tego. Możecie zrobić sobie screena, zapisać. To jest taki mój autorski schemat. Mi się wydaje, że tak Wam opowiedziałem o dopaminie. Będziecie dzięki temu nie wiedzieć, jak ona działa. Będziecie mieli taką podstawową wiedzę, jak to wygląda i po prostu jak przeciwstawić tej dopaminie. Dajcie znać, czy chcecie z książki Jamesa Cleara takie lekkie streszczenie. Wam polecam najlepiej ją przeczytać, bo on z pewnością dłużej w tym siedzi i po prostu ta książka, ja ją czytałem i Wam osobiście polecam, ale osobiste takie streszczenie tego, takie w moim wykonaniu streszczenie tego mogę Wam zrobić. Trochę nad moich przykładów dodać, jak po prostu sobie z tą dopaminą poradzić, żeby wykorzystywać ją na swoją korzyść. To tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.